Witajcie widzowie, ja jestem Aleksvio piętnaście i z racji tego, że na razie nie ma kolejnych filmów, a więc słuchajcie, przygotowałem dla was quiz o Aleksvio piętnaście, czyli o mnie i o Super Ninja T V. Słuchajcie, ja sobie quiz zrobiłem na Wordwallu, a tutaj słuchajcie, przygotowałem dla was trzydzieści trzy pytania. Ja tu miałem, było tu dwadzieścia pięć, teraz mam trzydzieści trzy, musiałem jeszcze sobie zedytować. Słuchajcie, ja jeszcze mogę zedytować wam jeszcze quiz, jeszcze dam jakieś trochę pytań, żebyście wiedzieli, żebyście dobrze odpowiedzieli. Jeśli dobrze odpowiecie, to jutro, to znaczy nie jutro, tylko w piątek będę nagrywał dla was Spróbuj się nie zaśmiać challenge. A jeśli źle będziecie odpowiadać na wszystkie pytania, no to nie będzie tego filmu. Dobra, życzę wam, słuchajcie, powodzenia w tym quizie i zostawiam wam linka do tego quizu. Albo zobacz, link będziecie mieli na, no, na najnowszym poście na społeczności. Pozdro, Aleksvio piętnaście.